Siemano wszystkim, z tej strony Łukasz Monster, a to jest Dishonored. Rozpoczynamy oficjalnie gameplay z odcinka trzeciego w lokacji gdzieś indziej. Jak już mówiłem wcześniej, znajdujemy się w tym pokoju, gdzie wcześniej poszliśmy spać, zmęczeni trudami życia naszego i budzimy się w nocy. Jest coś nie tak. Liście idą ku górze. Grawi- grawitacja, mi się wydaje, jest zaburzona. Tutaj wejście, gdzie były drzwi, pojawiła się cegła. Jesteśmy zamurowani, nie możemy wyjść tędy. Za oknami jakaś mgła. Jest bardzo niebezpiecznie. Porozglądnijmy się jeszcze trochę tutaj, czy nie mamy jakichś monet, innych bajerów. Niestety nie ma tu żadnych przedmiotów do podniesienia. Wyjdźmy na zewnątrz. What the fuck? Kurwa, wizyta odmieńca, coś jest nie w porządku. Teleportowaliśmy się do jakiejś alternatywnej rzeczywistości. Ja walę. Pod nami jest dziura, jakieś oślepiające światło. Jesteśmy po prostu w powietrzu zawieszeni. Masakra. Boże, widzicie to wszystko? Jakieś kawałki ziemi, jakieś wyspy. Woda, która od dołu leci ku górze. Przecież to nie jest Minecraft. Co się dzieje z tą grawitacją? No dobra, zmierzamy. Kurde, kamienie w rotacji. Wszystko zawieszone jest w tym ko- mikrokosmosie. Nie wiem, co jest grane. Dziwna grawitacja szesnaście metrów. No i dotarliśmy.
Hello, Boba.
Kim jest ten koleś? Wygląda przerażająco.
Your life has come as the Empress is dead.
Ma czarne oczy, bladą cerę. Masakra. Cesarzowa nie żyje, jej najdroższa córka zaginęła za karą miasta.
Her precious daughter was lost in the city, and you will play a pivotal role in the days to come.
Ty odegrasz kluczową rolę w najbliższych dniach. No stary, no.
For this I have chosen you and drawn you into the void.
Gadaj co wiesz. Wybrałem cię i, w i wciągnąłem w pustkę. A to więc ta jest ta rzeczywistość.
I am an outsider.
Pustka się nazywa. Jestem odmieńcem, oto mój znak.
This is my
Cholera, co to jakiś szatan?
forces in the world and beyond the forces of
O ja pierdzielę, co nam się na ręce pojawiło? Ognisty znak. To chyba ten znak będzie nam pozwalał używać magii.
and now
Ludzie zwią magią, tak, tak, tak.
use this new
Korzystaj ze swojej nowej potęgi, mojego daru dla ciebie. Kim ty jesteś, kurdo?
come find me.
I szukaj mnie. No dobra. What the fuck. Naciśnij prawy, nie przemieścij się do przodu. Pozwala również na poruszanie się w górę i na dół. A to są takie teleportery. Możemy teraz się teleportować. Jak ci kolesie, co wtedy zaatakowali cesarzową, co nie na dachu się teleportowali. Przytrzymaj, aby wycelować mignięcie. No dobra, tam idziemy. Wow! Jaka zajebista zdolność. Boże, cesarzowa zabita, cała w krwi. A to? Jakiś list. Nie ocalisz jej, nie ocalisz jej, nie ocalisz jej. Co to za psychodela? Ja pierdzielę. Dobra, a tu coś jest? Tak, możemy otworzyć. Mamy duchowego piera, jakiś mm, przedmiot. Aha, to jest mikstura manny. Dobra, teleportujemy się dalej. Wow. Zajebioza. Okej, dalej, dalej, dalej. Teraz tam.
No co jest? What the fuck? Czy wy to, czy wy to widzicie? Postacie zamrożone w czasie. Ona jakiś wzwój ma, przeczytaj. Jestem bardzo smutna, mówią, że nie żyjesz, jak mama, ale zamierzam włożyć tą notatkę do butelki i rzucić ją do rzeki, ponieważ im nie wierzę. Życie tutaj jest bardzo dziwne, nie podoba mi się, więc proszę przyjdź po mnie, jeśli możesz. Uratuję cię, Emily. O ty. Kurde, przecież to jest chyba Lord Pedelton, czy on mnie robi w chuja? A tu jest następny Lord Pedelton. Aha, to może są jego pojebani bracia. What the fuck, ale mordy, biedna dziewczynka. No nic, przejebane jednym słowem ma to dziecko. Musimy ją uwolnić za wszelką cenę. Okej, to jest jakiś urywki jakiegoś salonu. Dobra, idziemy dalej. Hops, teleport. I otwieramy kolejny kuferek. I znów mamy miksturę manny. No chodź do pana, dobra. Teraz tutaj się teleportujemy. Małe wyzwanie, czterdzieści jeden metrów. A tu? Przecież to jest ten frajer łysy. Kurna, widać, że jest wkurwiony. Co on ma mapę? On planuje jakiś ten, jakiś tutaj wojnę chyba. Aha, to są chyba wieżyczki. On robi ten, gdzie mają być te wieże rozstawione, żeby te szczury po mieście nie grasowały. Mm, sprytne, cała mapa. Zajebiście to wygląda. A tu co jest? Korwo? Może to jest nakaz mojego złapania? Jesteśmy przeszukiwani. Wow! A to co jest do chuja pana? Czy wy, wy to widzicie? Yy, tutaj chorzy ludzie, którzy uciekają, a tu już leci bełt zapalający, już zginęli, masakra. Co to są? Z jakieś ostre nogi. Jeb, a tam kolesie, jakieś kroczące maszyny. Oni używają łuków, trochę przypomina mi to łuk z Crysisa, masakra. Nie chciałbym z nimi walczyć, potężne to jest badziewie, okej. Idziemy dalej. Hops, jest, wespnęliśmy się. Ma, mała wskazówka, zawsze przydatna. Okej, czy tu coś się znajduje? Może coś na skałach? Nie, nic tam nie ma. Dobra, idziemy schodami w górę, pospieszmy się. Bardzo fajny motyw tych schodów w powietrzu. Nie powiem, podoba mi się. Dobra, dobra, hop, skaczemy, skaczemy. I jesteśmy gdzieś tutaj. Wow, nawet świece, możemy je zdmuchnąć. Kurde, ale fajna interakcja. I te drzewo dziwne, a tam jak wysoko ta woda, naprawdę ten strumień płynie. Holy shit. Ryby pływają, co to jest? Morze? Masakra. Fajny pomysł mieli twórcy. Dobra, jesteśmy na miejscu.
In the days that follow,
W następnych dniach czekają cię trudne chwile. Seriously? Chobym nie wiedział, ziom. Nie wiem, czy ja cię lubię, czy co.
seek the ancient runes buried by
Szukaj pradawnych run noszących mój znak w odosobnionych miejscach swojego świata, w kaplicach wzniesionych ku mojej czci.
shrine.
Co ty jesteś pradawnym bogiem?
These runes
Twoje czarne oczy są takie mętne, masakra, nie mogę na nie patrzeć. Te runy zapewnią ci potęgę wykraczającą ludzkie pojęcie.
you find its
W poszukiwaniu owych run daj ci to serce żywej istoty, ukształtowane w moich rękach.
living
Fuj, przecież to jest serce zgniłe. Kurwa, z jakimś mechanizmem.
with this heart, many secrets guide
Pojebało się do reszty. Poznasz wiele tajemnic, poleci one ku mym runom. Nieważne jak dobrze ukrytym.
how
Boże, ja bym nie chciał takie trzymać w ręku serce.
listen to
Dobra, wysłaj teraz serce, szukaj kolejną runę. Ja cię kręcę, to, to, to jakiś ten, jeb, to namierza runy, sto trzydzieści trzy metry. What the fuck?
Serce. Trzymane, trzymane w lewej dłoni serce pomoże ci lokalizować kolejne kościane amulety. Serce może szeptać ci sekrety w osoby. Dobra.
This place is the end of all things and the beginning.
To miejsce jest końcem wszystkiego i początkiem. Ja cię kręcę. Zajebioza. Teraz kolejna manna. Hop. Idziemy, idziemy dalej, idziemy, idziemy dalej. Ale mi potrzebna ta moc runów.
All time is meaningless here.
Wszelki czas jest tu bez znaczenia.
Past centuries, nor centuries.
Ani sekundy, ani yy, wieki. Wow. Czyli to tak się sprawy mają. A tutaj jest jakaś wieża pancerna. Wejdźmy sobie tam. Wow, jaka fajna. I proszę, kolejny, mm, kolejna mikstura manny, niezbędna do uprawiania czarów. A czy my mamy teraz ten kościany, to znaczy czy my mamy te zaklęcie, które nam pozwoli się teleportować?
Someday this place will devour all
One chyba znikło. Musimy sobie wybrać je z powrotem z menu, mi się zdaje. Dobra. Oj, czy tam chcemy już wpaść? No nie wiem, pięćdziesiąt osiem metrów runa się znajduje stąd. To jest jakiś statek w ogóle wojenny. Dobra, wyjdźmy na zewnątrz, zobaczmy, czy coś jest tutaj. Nie, to jest budynek! O, holy shit. A tam jest runa! A to dołem pójdziemy, bo z takiej wysokości aż się boję skakać. Dobra, wejdźmy tutaj. Cholera. Twarde lądowanie. Aż troszkę krwi zostało. Eee, czy to nasza krew? My god. Dobra. Tu już byśmy spadli. Nie za fajnie, nie za fajnie. Okej. Co tu jest? Szklanka. Czy my możemy niszczyć te butelki w ogóle? Możemy. Okej, tu coś mamy. Dobra. No to gdzie teraz? Cholera. No tu możemy wskoczyć. Dobra, dobra, dobra. Jest, udało nam się. Tu jest kolejny eliksir manny, już chyba szósty. Dobra, hop. Tam będziemy musieli się teleportować. Ała! To wybierzmy mm, teleportację. Teleportacja jest przypisana do klawiszu siódmego. A, i nam to mannę wykańcza. Dobra, dużo manny to pobiera, to jest niezbędne w tej lokacji. Okej, mamy kościany amulet. Wow, runa. Mocy. A nie, to jest runa, przecież są runy, a kościane amulety to są takie pomniejsze bodajże. Dobra, ale się świeci. Zbierzesz kilka run, otwórz dziennik i przejdź do sekcji mocy, aby wymienić runy na mocy. Ale czat, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć mocy. Runy mogą być zbierane, używane do zdobywania mocy nadnaturalnych. No, zajebiście. Okej, możemy, jedną runę mamy, a koszt dwie runy. Aha, to co jest za jedną? O, to możemy, żywotność. Że będziemy mieli zdrowie na większym poziomie, a na drugim poziomie będzie nam się regeneracja przyspieszała. A tutaj mroczny wzrok. Możesz widzieć w ciemności i dostrzegać żywe istoty przez ściany, wyłącznie z ich polem widzenia. Widoczne są także reprezentujące odgłosów, jakie wydajesz. Reprezentacja. No nie wiem, czy chcemy ten wzrok. No dobra, weźmy sobie ten mroczny wzrok. Tak, kup, kupić chcę go. Naciśnij, aby widzieć w ciemności. Ta, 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 ta. Fajnie, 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 fajnie. Dobra. Co teraz?
Znowu ten koleś. To jak wykorzystujesz moje dary, zależy tylko od ciebie. Tak jak zależało od tych przed tobą. Kurde, to jestem kolejnym wybrańcem, co oni zginęli? A teraz przywrócę się do twojego świata. Wiedz jednak, że będę cię obserwował z wielkim zainteresowaniem. My fuck. Ale to jest stresujące. Dobra, jesteśmy z powrotem w okolicy Pub Hunt Pips. W końcu nas uwolnił z tej alternatywy. Dobra, jesteśmy znowu w swoim świecie. Przypominam się wszystkim mieszkańcom, dokładnie obserwujcie twarze swoich sąsiadów. Ślady krwi na powiekach lub policzkach powiadomcie służby. Kurde, nie ma tak wzbudzać strach w społeczeństwie. Okej, kolejny samouczek. To znaczy, Piero to wynalazca, no to już czytałem. Dobra. I widzicie? Tym razem tu jest przejście. Wcześniej to było zablokowane kamieniami. Dobra, mamy dwadzieścia monet i tu jest jeszcze jakieś wyjście. Wow, jesteśmy z tyłu po prostu. Czy coś tu się znajduje? Nie no, potem może to sprawdzimy. Ludziska. Okej, trzeba iść spotkać się z Pierem. Moneta. Ktoś mi pieniążki zostawił, naprawdę. Miła niespodzianka. Dobra, wychodzimy. Komu drogę, temu czas. Hop, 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 schodami w dół. To jest jakiś hotel chyba duży. A tam ktoś plotkuje. Jak chcesz, ale on z niego nie skorzysta. Dlaczego? On już nie potrafi spać zwykłym łóżkiem. Przynajmniej tak twierdzi. Mówi, że za długo służy w marynarce. Uwierzysz w to? Aha, oni plotkują o tym admirale.
That pile of wood over there? It's a hovel we built for an old rowboat.
Widzę tamtą kupę drewna. Cześć dziewczyny.
Admiral had one.
Good day, Master Corvo.
Dzień dobry, panie Corvo, ale jesteś ruda foka. Fajna z siebie laska, czasem zajmie się wiązaniem.
Lydia and I have been each other some time, and I'm starting to think I never come out of here.
Spryciarz z niej. Masz ładny tyłeczek.
She's a smart one.
Może się potem umówimy na randkę. A gdzie poszła ta pokojówka? A w ogóle, w ogóle to ja chcę tutaj sobie wejść. I ograbić kolesia. Czy mogę coś ukraść? Jest tacka, tacka dał nam sto monet. Bardzo fajnie. W kuferku? W kuferku nic nie ma. Aj, no rusz się, co jest grane. Okej, żarcie, żarcie. I kolejna mikstura, audiolog.
Lord Pendleton Memoir,
Posłuchajmy. Pamiętnik Lorda Pendletona, rozdział dwudziesty siódmy. Gdy miałem trzynaście lat, w końcu odeszła moja znienawidzona macocha i do Pendleton powrócił spokój.
In my thirteenth year, the despised stepmother at last departed, and Pendleton Hall quiet.
Wow, koleś, ty to miałeś zrytą banię, cieszyłeś się ze śmierci swojej tej matki czy kogoś tam. Dobra, nieważne. To są jakieś cele zwykłe. Dobra, ale tu jest pełno rzeczy. Urywek książki z szatni morskiej śpiewanymi, śpiewanymi przez marynarzy. A z, szata, z szantami morskimi, co ja czytam? Z wielorybnikiem pijanym, co zrobimy z wielorybnikiem pijanym, co zrobimy, a gdy przyjdzie raniutko, niego zjedzą głodne szczury, gdy przyjdzie raniutko, ej, płyniemy równo. No po prostu na wysokim poziomie sztuka, nawet ja bym nie wymyślił lepszej. Seriously? Okej, czy coś tu jeszcze się kryje?
Mamy gruszkę, tym razem nie zginąłem i kona-, i kolejny materiał do przeczytania, ludzie. A czytajcie uważnie, bo to jest bardzo ciekawe. Tu jest... Wow, zachód słońca piękny, ale my sobie wyjdziemy stąd. Okej, a tutaj kolejna książ-, książka do przeczytania. Stopujcie filmik i sobie potem przeczytajcie ten materiał. Dobra. Kolejny dziennik do przeczytania. Ja wam to przewinę, tak żebyście wszystko mogli zobaczyć. Mikstura, moneta, a my sobie możemy do wanny napuścić wody, a nie, to jest, yy, kran. Dobra, wracamy, wracajmy, wracajmy stąd. Zamknijmy za sobą drzwi, jak to przystało na cichych szperaczy. A tu jest chyba pokój tej laski. Tak, ja myślę, że to jest jej. W kuferku mamy, wow, jakąś super miksturę, a tu urywek dziennika podróży młodego wielorybnika, tom pierwszy. Jakże to ciekawe. Tyle tekstu. Ja to wszystko czytałem, uwierzcie mi. Tylko mi się nie chce następny raz. Księ- urywek książki o historii marynarki wojennej. To chyba jest tutaj ten pokój admirała. Tu jest jego dziennik, a tutaj mamy kolejny audiolog.
Corvo seems to have arrived in good shape.
Corvo ma się całkiem nieźle, lepiej niż się spodziewałem, biorąc pod uwagę to, co widziałem w więzieniu Coldridge.
Much better than I expected given what I've seen in Coldridge Prison.
Wygląda na chętnego do współpracy i, i...
He seems willing to work with us. He shouldn't lack for motivation.
Otóż i, no, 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 dokończ. Raczej nie brakuje mu motywacji.
The man has lost everything.
To człowiek stracił wszystko, zobaczymy jak radzi sobie na polu walki.
We'll judge how he performs And if I can, I would like to personally.
No dobra, ale on ma medali. Ciups. Czy warto ryzykować życie dla takich medali? Nie jestem pewien. No otwierajcie się drzwi. Co to za przeciąg? Dobra. Tu już byliśmy, ale tu... Aha, to jest ta księ-, księga. Myślałem, że znowu się pojawiło coś ciekawego. Dobra, schodami w dół. Na parter musimy zejść i pogadać z tymi ludziskami. A tu jest wejście do kanałów przez łańcuch. Tam są te płaczki. Na razie nie zamierzam z nimi tam walczyć. Okej, jest admirał.
Well, let's get down to it.
Dobrze, przejdźmy do rzeczy.
First off, I know that assassination are but sometimes good men bad things.
Po pierwsze, wiem, że zabójstwa na zlecenie to brudne sprawki, ale czasami dobrzy ludzie muszą robić złe rzeczy, aby naprostować świat. No, nasz cel jest jasny.
First, I want to restore Her Majesty's throne by finding and killing Emily Kaldwin.
Chcę przywrócić władzę rodowi jej wysokości, odnajdując i osadzając na tronie Emily Kaldwin. W tym celu będziemy się ukrywać i działać w cieniu, skubać przeciwnika kawałek po kawałku.
To those aid, act in shadow, piece by
Podoba mi się to, masz fajny pistolet.
Tonight, I overseer Campbell dies.
Dziś w nocy nadrewident Campbell zginie z twojej ręki, to nie będzie łatwe.
It won't be easy. Protected by fanatics, an army of religious zealots.
Chroni go armia rewidentów, fanatyków religijnych, ale jeśli komuś się to uda, to na pewno tobie.
If anyone here your exploits are Campbell carries a diary.
Twoje wyczyny są legendą. <laughs> Ha, ha, ha.
Once you eliminate it, get the journal, because we think it contains Emily's information.
Prowadzi prywatny dziennik. Gdy go zlikwidujesz, zabierz ten pamiętnik. Uż-, uważamy, że jest w nim bardzo ważna informacja przy trzymywaniu Emily.
The cover of her is obviously critical. Seal this journal. That's the gist of it.
Dobra!
Remember our cause and strike true.
Pamiętaj o naszej sprawie.
We'll count on
Liczymy na ciebie. Dobra, przewiniemy, to już mi się nie chce z nim rozmawiać.
you.
Dobra, w barze byliśmy, wychodzimy.
Campbell is holding a poor old
Samouczek ziem-, rzemieślnika. Aha, dobra, idę to wszystko wręczyć jemu, tą kasę.
artist.
W końcu taki człowiek jak on, który przygotuje dla mnie sprzęt, na pewno musi dużo materiałów mieć, żeby tworzyć.
One of us. If you manage to find him, give him whatever.
Ale najpierw sobie jeszcze zaglądniemy może Do tej wieży. No, no, no. Oj, jest wejście. Jest wejście do środka. Hmm. Tylko jak wspiąć się wyżej? Kurwa, nie uda nam się to. Nie z tej strony na pewno. Tutaj, tutaj z całą pewnością powinno się udać. Nie, też nie. No ja pierdzielę, co za bezsens. O, tędy przecież możemy wejść. To muszę potem się tam znaleźć i tam. Dobra, teraz nie ma na to czasu. Musimy zająć się naszą pierwszą misją, która jest najważniejsza. Ale gdzie jest ten koleś? Tu mam jakąś karteczkę. Piero. Mm, prośba odrzucona. Mm, czy on był jakimś niespełnionym naukowcem? Dobra, mamy audiolog. Czy cząstka duszy żyje w ludzkim sercu? O, to taki Leonardo da Vinci. Renesansu człowiek. Okej, to jest kolejna księga, ale coś nie mogę jej przeczytać. Drugie rozwiązanie artykułów gazetowych autorstwa wybitnych filozofów natury. A, czyli on jest filozofem, ten kolo. Dobra, tu jeszcze wszystkiego chyba nie czytaliśmy. Tu mamy mapę, czyli pięćdziesiąt siedem monet. Gdzie jest on? Chciałbym coś od niego kupić. Okej, kolejne rzeczy. Dobra, czy on tu jest? Jest tu. Siemano, Piero.
Can I do?
Co mogę dla ciebie zrobić? Oczywiście coś mi sprzedać. No, ulepszenia na pierwszym miejscu. Dobra, mamy pięćset sześć sztuk złota. Wow, skrzyżowanie ostrzy. Miecz staje się podczas skrzyżowania lub odpychania wroga. Chyba sobie pozbieram na to kasę, ale, ale... No, pozbieram sobie kasę. Bo nie warto marnować jej na jakieś niepotrzebne sprzęty. Hops, hops. Pora iść na misję. A ty co chcesz, młoda damo?
Corvo. Hello.
Pokojóweczko, jestem Kalista.
I'm Callista.
Zatrudnij mnie admirał Helwo.
I work here for Admiral Helvo.
Przepraszam, że wtrącam się z nie swojej sprawy. Podejrzewam, że mam zabić tego.
I'm sorry to intrude on your business, but this is important.
Kogo?
I suspect you're going to kill the High Overseer, that wretched man.
O, nędznika Nadriventa. No, i co z tego?
There's really no reason for you to listen to me.
Nie wysłał, ale mój wuj wciąż jest kapitanem Straży Miejskiej.
But my uncle, Jeffrey Campbell, still serves as captain of the Sea Watch.
To dobry człowiek i mój jedyny. Aha, czyli ja mam go oszczędzić w razie czego, jak coś tam się poknoci, tak?
He's a good man and my only family.
Twój krewny.
The chatter in Sea Watch is that Campbell just took delivery of an exotic poison.
No dobra, no zrobię to. Wśród służby krążą pogłoski, że otrzymał właśnie dostawę pewnej e egzotycznej trucizny.
I think I need it.
Po co? Mój wuj nie jest przekupny jak reszta.
My uncle's not corruptible like the rest of them.
Aha, czyli on chce zabić twojego wuja trucizną.
Campbell is going to poison my uncle.
Zamierza go otruć.
Do you think you could protect him?
Czy sądzisz, że zdołałbyś go chronić?
You used to do that, right?
Robisz to kiedyś, prawda? To znaczy, zanim zmieniłeś zajęcie, nim stałeś się...
Before you turned.
Kim?
Before you became an assassin.
Zabójcą. He. Dobra, zrobię to, ale będziesz musiała mi się oddać. Nie, nie, no żartowałem, taki suchar. Przeczytać na Z wskazówkę. Ma wuja. Dobra, to są te informacje. Chodźmy do Samuela. No, czemu nie możemy się poruszać? Okej, już. Samuelu, drogi Samuelu. Pora ruszać w drogę do misji.
Chwalebnej. Dzielnica destylarni. O, zakładamy po raz pierwszy tą maskę. Bosko. No okej, tu będziemy raczej kończyć odcinek, ludziska. Spotkamy się następny raz w tej dzielnicy i spróbujemy, myślę, za dużo nie mordując, przejść jakoś ten etap arcytrudny. No to trzymajcie się. Proszę, suby, lajki, to mnie motywuje. Cześć.